Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Mówię tak troszkę przyciszona, ponieważ Leo śpi. Lejrenia jeszcze nie śpi. Jest godzina jedenasta siedem. Jakieś pół godziny temu wyruszyliśmy w trasę do Zakopanego z Warszawy. Jedziemy na trzydniowy wyjazd, w sensie na trzy noce. Podjechaliśmy do Maka na kawę, także mamy dwie kawusie, czarna oraz latte dla mnie. Zaczynamy ten film i zapraszam Was na intro.
But it's okay. I don't have the pieces of your home buried in the flashbacks. All these wicked nightmares have gone cold. Now we go way, way back, as far as way back goes. Still standing by your side. You know I'll be right here when all the monsters come. Oh, I've got you.
Kochani, kontynuujemy naszą podróż. Ogólnie jak nagry- początek nagrywania zostało nam pięć godzin do celu, teraz mamy cztery godziny. Ta godzina, słuchajcie, minęła nam dość średnio. Leo akurat spał, natomiast już nie śpi, ponieważ ktoś go obudził. Kto obudził Leo?
Jaja.
No, jaja. Cześć, Liko! Już nie śpisz? Liko ma brudne lusterko. No trudno.
No bo je brudzą stopami, nogami przecież.
A, no tak, tego się nie da w czystości utrzymać w sumie.
Można przez chwilę.
No, także tutaj mamy Liko, tu mamy Lajrę. Lajra, jak się czujesz? Jesteś zła, prawda? Zdenerwowana? No i tak Lajrenia właśnie od dłuższego czasu jest zdenerwowana. Nie chce słuchać bajek, w sensie audiobajek, nie chce słuchać e, muzyki relaksacyjnej, tylko krzyczy.
Raz chce jechać tam, gdzie jedziemy, później nie chce jechać.
Po prostu jest moim zdaniem zmęczona, śpiąca i nie może zasnąć, więc...
A raz chce pluszaka, później już nie chce tego pluszaka. Raz chce lizaka, później nie chce lizaka.
Jeśli chodzi o to, jak my sobie z tym radzimy, to różnie sobie z tym radzimy.
Różnie.
O!
Ale uważam, że ogólnie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach radzimy sobie rewelacyjnie.
A to, że dzisiaj, kochani, spotkał cię ten jeden procent,
To było chwilowe zapomnienie, tak?
po prostu, wiecie, jest takie uczucie, że dziecko krzyczy, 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 aż w końcu wy po prostu dochodzicie do granic swoich wytrzymałości i nagle wybuchacie takim krzykiem na zasadzie właśnie takim, tylko głośniej. No, to Kamil dzisiaj tak dzisiaj wybuchł, potem
I ja na przykład krzycząc cicho. I trwało to dwie sekundy i od razu jakby się uspokoiłem. Podjechaliśmy na stację, ja się zatrzymałem, porozmawiałem z Lajrą, przeprosiłem za te krzyki, porozmawiałem, że żeby ona też nie krzyczała i tak dalej.
nie wyszło.
Znaczy no wyszło, bo rozmowa wyszła, aczkolwiek
Nie, nie, nie wyszło jakby to krzyczenie, że tylko ty nie krzyczysz jakby.
tak, ja nie krzyczę.
Ja
Piciu, chcesz wodę? Dobrze, wodę słuchajcie mamy. Proszę bardzo, wodę. A ty chcesz wodę, Liko? Liko, chcesz wodę? Okej. Liko jeszcze się nie obudził.
Też u nas tak jest, że my często mamy takie, że na przykład dana sytuacja bardziej denerwuje jedną osobę, a drugą mniej i tak nawzajem się uzupełniamy, w sensie stopujemy jakby też swoje właśnie emocje takie, żeby nie wybuchać.
Tak.
Bo no też nie oszukujmy się, no każdemu to się zdarza po prostu.
No. Jednemu częściej, drugiemu rzadziej.
Ważne, żeby...
Akurat ja na przykład jestem częściej.
Ja rzadziej, bardzo rzadko, natomiast mam ostatnio od wczoraj no zły dzień z dziećmi, zły czas z dziećmi, po prostu jestem bardzo rozdrażniony poprzez ich zachowanie.
No.
No ale no cóż, no trzeba sobie z tym poradzić po prostu i tyle.
Byliśmy też na tej stacji, to ja poszłam sobie siku, bo tutaj nasz syn trochę kopie tam w pęcherz, ma głowę tutaj, więc mi się dość często chce siku, także ja już byłam raz siku. Lajra w ogóle chciała pójść ze mną, potem jednak stwierdziła, że nie chce. No, a potem stwierdziła, że jednak ona chce, a potem, że... No właśnie, że jednak nie chce. No i słyszycie, jaka jest sytuacja. Ale przynajmniej umie wyrażać emocje.
Uwaga, jeszcze chciałem dodać jedną rzecz, że istnieje możliwość,
Wiemy, skarbuniu, współczujemy ci bardzo.
istnieje możliwość, żeby zapobiec jakby tak, tego rodzaju jakby wybuchom.
I ten sposób nazywa się Cocomelon?
Tak,
Mhm.
ale nie chcemy tego stosować. Jakby prób- wolimy znaleźć rozwiązania po prostu inne. A co się dzieje, Lajrenia?
Szczególnie, że zostały cztery godziny, no nie?
No czemu jest... Co się dzieje? Gizmo spadł?
Podnieść go? Chciałabyś, żeby ci podać? Dobrze.
Jak wygląda sytuacja?
Lajenka zasnęła. Liko nie śpi, ale nie marudzi za bardzo.
Marudzi to to za tekst.
Podjechaliśmy... Można tak mówić chyba. No nieważne. Podjechaliśmy do Maka na nową kawę, ale to Kamil sobie wziął.
Ale ja idę spać.
Więc po co mu kawa? Więc kawa mu po to, że kawa czarna w Maku, jak się zamawia, jest bardzo gorąca, więc akurat jak wstanie, to będzie miał do picia i zaraz się zamieniamy.
Jest bardzo gorąca? Tak.
Ja będę prowadzić.
Także ja poszedłem z Leo, słuchajcie, do Maka. Kupiłem mu taką zabawkę, a on mówi, że on nie chce. Najpierw w ogóle zapytałem go, chcesz taką? Tak. Później mu daję, nie chcę, nie chcę. No trudno, jedziemy dalej.
Jabłko, tak?
Teraz Olcia będzie prowadzić.
Proszę.
Ja idę na dżemkę i widzimy się...
Nie trzeba okularów do zjedzenia jabłka zdejmować. Tylko smoka wyjmij.
On może jest dżentelmenem i tak wiesz, stwierdził, że tak będzie lepiej.
Słodziak. Dobra, jedziemy.
Jak wam idzie to krzyczenie?
Także kochani, byliśmy na stacji, ogarnęliśmy dzieci.
Dzieci się obudziły.
No, przed stacją jeszcze. Tak, dzieci się obudziły, Lajra spała półtorej godziny, Leo ogólnie spał prawie pięć godzin z jakąś tam przerwą. Takie dwie drzemki sobie zaliczył. Także spoko. Kupiliśmy, no właśnie, kupiliśmy niestety im kabanosy. To? Nie. E, kupiliśmy im kabanosy, bo po prostu, znaczy to też jest syf, ale był taki syf na stacji, że ja to w ogóle nic nie jem. Kupiliśmy sobie jakieś warzywka. W sensie ja mam ochotę zjeść, wiecie, kanapkę z jakimś biokurczakiem, nie wiem, jakiegoś łososia po prostu, a jest niedziela dzisiaj, więc jak jedziemy, więc po prostu nawet nie podjedziemy do żadnego Lidla ani nigdzie po jakieś mięsa.
Do żabki.
I ja po prostu marzę o tym, żeby zjeść ten taki zdrowy obiadek dzieci, wiesz, ten tą kaszą. Po prostu wezmę podwójny ten obiadek i, i zjem. I teraz właśnie zaczęliśmy nagrywać, bo dzieci właśnie zaczęły piszczeć, ponieważ zaczęliśmy oglądać jedną rolkę. Włączyłam jedną dla nas rzecz. Chciałam coś Kamilowi pokazać i wtedy zaczęli piszczeć. Dzieci nie są złośliwe, tak? Nie są. Ale czują, kiedy jest ten moment. U nas takie śmiechy, chichy z tyłu. Czyli zrobiło się bardziej pozytywnie.
Jesteśmy już w apartamencie. Tak jak możecie zauważyć, dzieci na początek idą na górę, a Lajra stwierdziła, że ona na górze chce siku.
Ale podkładka jest w samochodzie.
Więc yy, co, idziemy w takim razie, zaczynamy apartment tour od góry, skoro chcecie iść.
No. Dlaczego te zwierzaczki tam całują?
Chodź, Leo!
Co, boisz się? Chodź z mamusią, chodź. No, wstajemy na nóżki. Chodź, chodź.
Na górze mamy dwie sypialnie i toaletę. Podobno jedna sypialnia jest bardzo duża.
Boisz się? Kogoś tutaj nie ma, tylko mama, tata i my. Znaczy w sensie Ilaria.
Tak.
Dobra, to zobaczymy sobie, co my tu... O! To chyba wasze łóżeczka, zobaczcie. Niesamowite.
Podobają wam się? O, i to będzie chyba nasza sypialnia, tak mi się wydaje. Co ty, Olcia, o tym myślisz? Musimy zobaczyć, czy mamy tutaj widok na górę. O Jezus Maria, tu jest w sypialni widok na górę, zobacz. Ale to jest zarąbiste. Na Giewont, twój ulubie-, twoja ulubiona góra. I tutaj od razu wejdziemy do drugiej sypialni i zaraz zwiedzimy toaletę. Nie no, mega. Mega tu jest. Tu jest druga sypialnia. Tu jest, słuchajcie, zobaczcie, jak to w ogóle fajnie wygląda. Uwielbiam takie duże okna. Świetne miejsce. Ładnie. Dużo tutaj ta sypialnia jest lepiej oświetlona. Super. Idę do toalety górnej zobaczyć, jak ta toaleta górna wygląda. O, wanna tu jest. Lajra, czy ty lubisz wannę?
Tak, jest, jest.
E, dzień dobry.
Dzieci już wskakują do łóżeczek. Dobranoc!
Chcesz romantyczny klimat?
Świeżo myty kibelek.
Dokładnie. A ty zostaw piloty, ty. Ty jesteś kurde mister Pilot. mister Pilot, zostaw to. Jesteśmy na dole, zeszliśmy na dół, zwiedzimy teraz sobie łazienkę dolną. No i na dolnej łazie- w dolnej łazience jest prysznic. O, są tam żeliki, bardzo ładne lustro, kaloryfer.
Nie, po co tam? Ja nie chodź tam. Siku?
Tutaj mamy złote krany, pozłacane te do mydełka.
Chodź zobaczysz.
Dobra, idziemy teraz do kuchni. O, jest światełko. Mamy mikrofalę. W ogóle wiecie, że mikrofala jest nieszkodliwa podobno? I myślałem, że to jest zawsze szkodliwe, a nie jest.
A mamy piekarnik może?
Czajnik, noże.
Chyba nie.
Mamy lodóweczkę, jest zmywarka, tutaj mamy kosze, tutaj mamy jakieś patelnie. Jest kawa.
Nice. Kapsułki są.
Wow. Wow. No jest wszystko, co potrzeba. O kurde, ta szafa jaka jest wielka. Wow. Więc tutaj też jest fajne i słuchajcie, ja muszę wam coś pokazać. Widoki piękne. Ja teraz wam coś pokażę. Ja wam coś muszę pokazać. <gasps> Strumyk. Wow. Ja uwielbiam strumyki. Ja jestem wielkim fanem strumyków. Ale nie wiem, czy zobaczycie. Zaraz zobaczymy, czy to będzie widać tam daleko. O, tak średnio widać. Chodzi o te stado baranów, do którego na pewno ja tam się przejdę z Lajrenią. Ej, ty tutaj nie wychodź na boso, bo zimno jest. Chodź, chowamy się. Zimno. I też, no nie mówiłem o salonie. Mamy kominek, zarąbisty telewizor, mamy kanapę dużą, na której będziemy mogli...
Zrobić Ja od razu robię porządki takie, żeby dzieci tutaj.
A, okej. Dzieciowe porządki, mamy kanapę, mamy super stół, na, przy którym...
W ogóle
O, czy to są owieczki, tak?
zobacz, jakie fajne, że można myć to.
Wow! Leo zobaczył owieczki i się podjarał.
I się podjarał, jak to Leo obrazami.
Dokładnie. Nie no, super jest, słuchajcie, no widok, widok jest na Giewont, więc to jest mega. Tutaj mamy duży balkon, taras. Jest to jedno z fajniejszych miejsc, w jakich byliśmy na pewno, jeżeli chodzi o, o apartament.
Bardzo gustownie urządzona.
Przyjechali też rodzice Maxa, czyli Piotrek i Agnieszka. Ja wiem, że tak mówię, że rodzice Maxa, bo właściwie Max jest najważniejszy. Oni tutaj po prostu przyjechali przy okazji. No i trzeba przyznać, że jest to swego rodzaju cud, że zmieścili tutaj się do garażu tym czymś, co niektórzy nazywają samochodem, nawet osobowym. <laughs> Co się dzieje tutaj? Oni razem chcieli iść za...
Miłość rośnie.
Razem chcieli iść za rękę. Czy...
Gdzie idziemy?
Ej, to już jest ten etap, gdzie Maxa twarz można pokazywać, czy ciągle muszę mu blurować?
No musisz blurować.
Co?
No. A dlaczego teraz mógłbyś, a wcześniej?
Czekaj, to muszę... O, tak, tutaj już nie będę musiał blurować.
Najlepsze jest to, Gdzie?
Od łóżka, a teraz idą za rękę, a powinno być na odwrót.
Agnieszka, wiesz co, naprawdę, takie małe dzieci i takie teksty.
Jak się nazywa ten pokój w Love Island?
Jak się nazywa?
No co, będzie dużo komentarzy.
Pokój w Love Island. Jak się nazywa, Agnieszka, pokój w Love Island?
Nie wiem, nie oglądam.
Co?
Kryjówka.
Skryjówka.
Nie, kryjówka. A może za rękę jednak?
Także ogólnie dużo knajp jest w ogóle zamkniętych w niedzielę w Zakopanem, ale znaleźliśmy karczmę Czarci Jar, czyli jar, czyli taka jakby jama, czyli czarci, czyli taka diabelska jama. Czyli tak naprawdę nie wiemy, co nas zupełnie tutaj czeka i będziemy na pewno bardzo zaskoczeni. Ale idziemy. Czarci Żar.
To jeszcze jednak
Jesteśmy tutaj w Czarcim Jarze. Biorę tak, żeby Maxa nie musieć blurować, bo to zawsze jest problem. Tutaj mamy Lajrę. Cześć Lajra, jak ci tu podoba? Lajra już sobie... Chcesz wejść do fotelika, do krzesełka? Na krzesło zwykłe chcesz? Lajrenia, co byś zam- chciałbyś chciała zamówić?
Nie, nie, nie!
Leo, bo Lajra zamawia teraz. Co zamawiasz, Lajra, powiedz?
Ale zamknę.
A jakie jedzonko?
Jedno ciastoliny, drugie
Ciastolinę zamawiasz?
Ciast... A nie, do jedzenia co, co chcesz?
jedzenie to będzie ja jeszcze to wybieram.
Okej, wcześniej jak wzięła menu, to powiedziała, że chce zupkę i makaron. No, ale ja chcę tą wołowinę.
Hej, hej, nie mów tak.
Nie!
Ty też chcesz zobaczyć? Jasne, mama przecież nie musi czytać menu.
Na lunch, na lunch. Moje wyjść do ciebie.
Aha.
Wyjść do mamy.
Mamy kaszaneczkę. Rosół, podobno rewelacyjny, to znaczy ja go w sumie jadłem, więc ja potwierdzam, rewelacyjny.
Tylko myślę właśnie, czy dzieciom więcej nie nałożyć, bo jest im ciężko nakładać na łyżkę.
Piotrek też powiedział, że rewelacyjny rosół, bo też jedzą rosół.
Ja też powiedziałam. Ola też powiedziała.
No to jest najlepszy rosół, jaki jadłem w życiu.
Wszyscy powiedzieli, no. A dzieci widać też.
A, a dzieci są tak cicho, że chyba naprawdę.
I dzieciom też smakuje. To jest zabawa w zbieranie udawanych śmieci. Zobaczcie, jaki jest ładny w Zakopanem strumyk. I tutaj tak sobie bardzo ładnie jest zrobione. Jest trawka i jest kaka.
Strumyk jest. Jest kaczka.
Kaczka, pewnie, a nie kaka. Co ten tata mówi, tak jak Leo.
Dwie.
Bardzo tu ładnie. Ile ich jest? Nie, dwie są.
Dwie.
Dwie.
Ale jednej nie ma.
Jednej nie ma, bo są dwie. Tradycyjnie Lajra mi fryzurę oczywiście yy, poprawia, żebym miał ładną, tak?
Tak.
Teraz będę porządnie wyglądał, prawda?
Ach.
Musimy się zapytać.
Gdzie są góry? Leo, gdzie są góry? Tam są? W sumie to ich mało widać, ale są tam. My już niestety ostatni dzień jesteśmy, bardzo żałujemy. Trochę żałujemy, że słońca było tak mało i mało góry pozwiedzaliśmy, ale przynajmniej mieliśmy super rewelacyjny apartament. Także żegnamy się z tym cudownym miejscem. Pa, pa! Cudowne miejsce, pa! Jak wygląda, słuchajcie, na przykład jazda z dziećmi. <laughs> Właśnie Ola została polana przez Lajrę sokiem. <laughs> Na twarzy. No Olcia, no takie życie.
Jezu, ja tu nie siedzę. Masakra.